Co o nich wiesz?
To sekta. Pradawna i tajna. Jej członkowie są przekonani, że realizują dzieło Boże.
Z tego, co widziałam, daleko im do świętości.
Cześć, witam w kolejnym odcinku z gry Rise of the Tomb Raider.
Co masz zamiar z tym zrobić?
Dam ci znać, jak coś wymyślę.
Ostrożnie. Pewnie to usłyszeli.
Tym bardziej trzeba się stąd wynieść.
Można tędy wyjść?
Nie, ale znalazłam coś, co może się przydać.
O, nowy łuk.
Ostrożnie. Nie chcemy wzbudzać podejrzeń. Udało się. Możesz wyjść na zewnątrz?
Pewnie mogę.
Czekaj. Wypuść mnie. Mogę ci pomóc.
Nie mogę ci zaufać.
Nie musimy być wrogami. Teraz to rozumiem. Podejrzewam, że ty również.
Lepiej pracuje mi się samej.
Znam teren. Wiem, gdzie co jest.
Szybko się uczę.
To nie wątpię. Mogę ci zaoferować coś cenniejszego. Wiem, czego szukacie wy wszyscy. Dziękuję. Jestem Jacob.
Lara, weź to. Gdybyśmy mieli się rozdzielić.
Musimy stąd iść. Lada chwila będzie tędy przechodzić patrol.
Wiesz, jak się stąd wydostać?
Tak. Miałem trochę czasu na zapoznanie się z tym miejscem.
Zaatakowaliśmy dolinę niespełna 24 godziny temu. Oczekiwałem oporu i nie zawiodłem się. Nie ma chwały bez walki, nie ma celu bez cierpienia. To trudne wnioski, jakie wyciągnąłem za młodu. Ludzie z doliny sądzą, że pokonają nas, ale im bardziej zacięcie walczą, tym większa moja determinacja. Nie robiliby z siebie męczenników w obronie niczego. Nie opieraliby się torturom. Oni mają wiarę, szanuję to, ale są po niewłaściwej stronie. Walka dobiega końca. Boskie źródło jest blisko. Wkrótce nastanie nowy, lepszy świat.
Srebrna papierośnica. Zdaje się, że przetrwała wojnę. To prawdopodobne.
Jest jakaś wiadomość?
Ile czasu spędziłeś w tej celi?
Wystarczająco dużo, by dowiedzieć się, że Konstantin nie spocznie, dopóki nie znajdzie tego, czego szuka.
Boskiego źródła? Jest tutaj?
<laughs> Zaufanie musi działać w obie strony, Laro.
Co to jest?
To lekcja historii. To miejsce nosi różne blizny.
To był obóz pracy.
W końcu ujawniłam moją zdradę. Lara zna prawdę. Ogarnęła mnie dziwna mieszanka uczuć. Jest wśród nich żal. Żal za częścią mnie, którą zostawiłam w sali tortur. Ale jest coś więcej. Wiem, że zdaniem Konstantina obcowanie z Croftami pozbawiło mnie siły. Myli się jednak. To nie słabość. To nowy rodzaj determinacji. Wiem, że Lord Croft był inteligentny. Wiem, że jego córka kryje tajemnicę. Jako sojusznik będzie nieoceniona. Jako wróg przysporzy kłopotów. Zadbam, aby arogancja Konstantina nie zawładnęła nim przy konfrontacji z Larą.
A tu co mamy?
Sowieci przywozili tu więźniów do pracy w kopalniach.
Nawet tego było im mało. Porywali ludzi z wioski, odbierali dzieci matkom i zmuszali je do niewolniczej pracy.
Boże, to musiało być straszne.
Ci, którym udało się przeżyć, mogliby wiele opowiedzieć.
To nie wygląda na pracę w kopalni. Raczej na wykopaliska. To starożytne artefakty. Co tutaj znaleźli?
Ich trzeba było o to zapytać. Musimy iść. Nie jesteśmy tutaj bezpieczni.
No to idziemy.
Największe szanse powodzenia ma ucieczka przez starą stację rozrządową.
A co potem?
Moja wioska jest w dolinie, po drugiej stronie góry. Tam będziemy bezpieczni.
Stanowisko dowodzenia 2. Ostatni śmigłowiec wystartował.
Zrozumiałem.
To będzie ostatni transport. Mieliśmy meldunki o problemach przy centrum łączności. Kolejni tubylcy?
Nie. Pytaliśmy uzbrojonego intruza z zewnątrz. To jakaś kobieta. Narozrabiała w naszym perymetrze.
Spodziewamy się kolejnych gości?
Możliwe. Kobieta.
Zostań tu. Ja się tym zajmę.
Dobra, jeszcze chwila. Już prawie gotowe. Gotowe. Możecie jechać.
Dobra, zabieramy to stąd. Konstantin chce nas widzieć w hucie miedzi, zanim rozpęta się burza.
Jasna cholera, jak tu jest zimno! Szkoda, że nie
Tablica jest stopiona, jeszcze chwilę.
Dziwię się, że coś tu jeszcze działa.
Zdaje się, że ktoś celowo wywołał awarię.
Może to tubylcy.
To kolejny powód, żeby strzelać do nich bez ceregieli.
Ups.
Słyszeliście?
Niechcący.
Tak jest.
Niestety.
Zerknijcie krzaki, może być wszędzie. Sprawdzić krzaki.
Może tak się uda? Kurde. Ej, dużo ich tu. Gdzie? Czy to już wszyscy?
Anna zrzuciła maskę. W końcu jesteśmy razem. Przez ostatnie lata trudno mi było bez niej. W momentach słabości jej głos zawsze dodawał mi siły. Gdy ona traci nadzieję, ja rozpalam ją na nowo. Jednak przyznam, że martwię się o nią. Jej zdrowie pogarsza się, owszem, ale martwię się o jej determinację. Obawiam się, że część jej zginęła, gdy obcowała z Croftami. Musiała udawać uczucia wobec Lorda Crofta tak dobrze, że stały się prawdziwe. Teraz boję się, że zaczęła obdarzać nimi Larę.
Jacob, wiem, jak otworzyć wewnętrzną bramę.
Idź na dziedziniec. Jestem w środku.
No to... O, przepraszam. Pozbieramy trochę rzeczy. Dobrze. No i dobra, idziemy dalej.
Wysłałem patrole do najważniejszych wyrobisk. Tutaj, tutaj i tu.
A co z instalacją?
Anna, muszę się tam dostać.
Mniejsze grupy, kilku strzelców wyborowych i zwiadowców.
W porządku. Mamy spory teren do przeczesania, a trójca chce jak najszybciej znaleźć artefakt.
Nie mamy danych satelitarnych.
No dobrze, i co tutaj bokiem?
Skalna Jakby to miejsce nie istniało.
Chyba tak.
Jeśli prorok naprawdę ukrył tutaj boskie źródło, wybrał chyba najlepsze miejsce.
Jacob, co on robi?
Czuję.
Radzieckie dokumenty są dosyć przekonujące, ale chcę sama wejść do tych ruin.
Cholera. Ostrożnie, Laro.
Co z Croft?
Póki co, zostawmy ją przy życiu. Chcę już opuścić to lodowe piekło.
Mam dobre wieści. Zwiadowcy przeprowadzili rekonesans. Tubylcy mają osadę. Po drugiej stronie góry.
Wkrótce zwyciężysz.
Oboje je odniesiemy. Pod warunkiem, że znów się nie zdekoncentrujesz.
Co masz na myśli?
Masz do niej sentyment. Do tej Croft i dlatego wciąż żyje. Ale nie możemy sobie pozwolić na wspominki.
Wątpisz we mnie? Wiesz, co zrobiłam dla Trójcy, co poświęciłam, co przechodzę. Nic mi nie jest.
Żadne z nas nie miało łatwego życia, ale przysiągłem, że zawsze będę cię chronił.
I kto tu jest sentymentalny?
Obiecuję ci. Nasze wysiłki zostaną nagrodzone. Przeżyjesz. Dzięki mocy boskiego źródła. A co najważniejsze, będziesz żyła w świecie wolnym od grzechu.
Wyślij ludzi do osady. Sprawdź, co wiedzą.
To zbyt niebezpieczne.
Pozwól mi na trochę przyjemności. To nie będzie miało znaczenia, gdy odniesiemy zwycięstwo.
Konstantin, potrzebują cię w celi więziennej.
Jesteśmy w tym razem, siostro. Pamiętaj.
Zawsze.
Co ty robisz?
Ludzkość zostanie osądzona, a niewierzący obrócą się w proch. Tylko ludzie czystej wiary zaznają łaski i otrzymają dar wiecznego życia. Uciekaj stąd, znajdę cię!
Musimy ich znaleźć. Szukajcie dalej.
Muszą być gdzieś tutaj.
Zachowajcie czujność. John,
Teraz musimy znaleźć wyjście.
Stacja rozrządowa znajduje się na północnym krańcu Gułagu. Będę tam na ciebie czekał.
Idę.
To dziwne znów być w terenie. Tak długo działałam pod przykryciem, pławiąc się w luksusie na dworze Croftów. Tutaj nie ma żadnych wygód. Powietrze jest mroźne, a jedzenie z puszki i zimne. Prócz Konstantina towarzystwo jest okropne. Ale sama o to prosiłam. Muszę tu być. Nie mam czasu ani cierpliwości. Konstantin i ja zaczęliśmy tę podróż wspólnie. Mam zamiar być przy nim, gdy spełni swoje przeznaczenie. Póki co muszę brać głębokie wdechy. Pozwolę, aby mroźne powietrze wypełniło moje płuca. Niech przypomni mi, że wciąż żyję. Niech doda mi siły na ostatnim etapie naszej podróży ku przeznaczeniu.
Cholera! Muszę stąd uciekać.
Na razie jej nie widać. Idziemy do proroka.
Naszywka wojskowa dla żołnierzy Trójcy. Nie ma na niej żadnego tekstu. Mają tajemnicę nawet przed własnymi żołnierzami. Gotowe.
No dobrze, i co? Mamy potem przejść?
No dalej!
Umrzesz!